Cześć, z tej strony Mikołaj. W tym materiale pokażę Wam zaawansowane szosówki do ścigania. Przygotowałem taki mały przegląd pięciu godnych uwagi modeli z kolekcji różnych producentów na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. No i co rozumiemy przez pojęcie zaawansowane szosówki do ścigania? Oczywiście będą to rowery karbonowe. Druga sprawa, będą to rowery, które mają sportową geometrię, czyli zarówno prowadzą się w taki sposób dynamiczny, bardzo responsywny, ale też gwarantują to, że sylwetka naszego ciała na tym rowerze będzie mocno wyciągnięta, pochylona, taka, żeby była aerodynamiczna i żeby też umożliwiała generowanie wysokich mocy. Kolejna kwestia absolutnie obowiązkowa obecnie, no to oczywiście wszystkie nowoczesne rowery szosowe mają hamulce tarczowe, do tego mocno zoptymalizowane konstrukcje ram i kształty wszystkich rur pod kątem aerodynamiki. Oczywiście te rowery będą też lekkie, ale to nie koniec, bo tak naprawdę jeżeli mówimy obecnie o nowoczesnych rowerach do ścigania i oczywiście mam tutaj na myśli szosę, no to właściwie must have w takim rowerze to jest napęd elektroniczny, dlatego że zwróćcie uwagę, że przez to, że wszystkie przewody biegną w ramie, to tak naprawdę i w kierownicy, to tak naprawdę one mają bardzo dużo zagięć. Jeżeli tam są klasyczne linki i pancerze, to one mają zbyt wiele zagięć, żeby to gwarantowało dobrą pracę takiemu napędowi. Teraz tak naprawdę niektóre ramy w ogóle już nie mają nawet możliwości stosowania napędów mechanicznych, a nawet jeżeli mają, to zwyczajnie nie warto w to iść, dlatego że takie napędy będą gorzej działały, a koszty serwisowania takiego roweru będą ogromne, bo naprawdę mechanik, który pracuje przy takim rowerze, się sporo napracuje, więc jeżeli tak chcemy sobie to zebrać w całość, to współczesna, dobra szosówka do ścigania jest rowerem oczywiście karbonowym, ma hamulce tarczowe, grupę napędową elektroniczną, no i to wszystko niestety kosztuje, dlatego że to już nie te czasy, kiedy mamy tanie szczękowe hamulce i za dychę możemy sobie złożyć rower do ścigania. Teraz trzeba naprawdę położyć co najmniej dwadzieścia tysięcy złotych na stół i często jeszcze dołożyć kolejną piątkę na dobre koła wyścigowe, żeby móc mówić o rowerze, który będzie na starcie mógł spokojnie konkurować z tymi najlepszymi rowerami, bo oczywiście to nie jest tak, że nie da się wygrać wyścigu na tańszym rowerze, ale żeby można było powiedzieć, że nasz rower jest tak absolutnie gotowy do ścigania, to trzeba się przygotować na wydatek między dwadzieścia kilka a trzydzieści tysięcy złotych. No i właśnie dzisiaj o takich rowerach będę Wam mówił. Zapraszam. Na początek Cannondale SuperSix Evo trzy, czyli najbardziej podstawowa wersja tego modelu. Natomiast trzeba sobie powiedzieć, że to jest bardzo ciekawy sprzęt. Po pierwsze, generalnie linia SuperSix to są legendarne szosówki, które naprawdę fajnie się prowadzą. No i po prostu są jednymi z najlepszych wyścigowych rowerów szosowych na rynku, a dodatkowo jest to jego nowa odsłona na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, która została odchudzona, poprawiona pod kątem aerodynamiki. No i w tym momencie możemy mówić o rowerze, który Łączy w sobie te dwie cechy, tak? Z jednej strony jest bardzo szybki na płaskim, a z drugiej też bardzo lekki, bo ta rama to jest oczywiście najbardziej podstawowa wersja ramy, bo jeszcze jest High Mod, no i ta najnowsza L A V siedem jeden, ale ta podstawowa rama waży dziewięćset piętnaście gramów w rozmiarze pięćdziesiąt sześć, czyli naprawdę jest to znakomity wynik. Dodatkowo, tak jak powiedziałem, jest to konstrukcja bardzo szybka, jeżeli chodzi o cięcie powietrza. No i ten rower jest zbudowany na najnowszej grupie Shimano sto pięć D I dwa, także można powiedzieć, że jest to wprawdzie może nie topowy osprzęt, ale na pewno gotowy do ścigania. Takim trochę minusem w kontekście rywalizacji jest to, że mamy tutaj przełożenia pięćdziesiąt trzydzieści cztery z przodu, no i to generalnie jest problem wszystkich marek. Zauważyłem, że producenci jednak w rowerach za te pieniądze nie ładują napędów pięćdziesiąt dwa czy nawet pięćdziesiąt cztery zęby z przodu, tylko raczej takie właśnie kompakty. Każdy, kto się ściga, wie, że raczej to będzie za mało na trasę amatorskich wyścigów, ale dla takich osób, które rozpoczynają swoją przygodę z rywalizacją, będzie to ok. No a dla innych jest zawsze możliwość wymiany takiego napędu, w sensie wymiany samej korby czy samych zębatek. To na pewno nie jest jakiś też wielki koszt, mając pod uwagę, biorąc pod uwagę to, ile kosztuje cały rower. Jakimś takim, można powiedzieć, minusem w kontekście ścigania jest to, że mamy tutaj koła takie typowo treningowe, oparte o obręcze D T Swiss R czterysta siedemdziesiąt Disc Brake. Natomiast cały rower kosztuje naprawdę nieźle, bo dwadzieścia trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i mając na uwadze, że jest to naprawdę świetna rama, jest tutaj fajny osprzęt i tak jak powiedziałem, ewentualnie dokładamy sobie tutaj pięć tysięcy złotych na koła i w dwudziestu ośmiu tysiącach jakby zamykamy się i mamy rower absolutnie świetny, gotowy do jazdy, gotowy do ścigania, plus właśnie koła treningowe. Można powiedzieć dużo, no dużo, takie teraz są realia, po prostu nie jest tanio, tanio już było kiedyś. Trzeba się przygotować na to, że jeżeli chcemy mieć rower, który jest jakby gotowy do rywalizowania na najwyższym poziomie, to trzeba na to wydać sporo pieniędzy i taka jest sytuacja na rynku. Co jest fajne, to jest rower, którego nie było w momencie premiery w kolekcji Cannondale'a. On doszedł do tej kolekcji i to jest najtańszy model obecnie Super Sixa Evo, jaki jest dostępny na rynku. Uważam, że bardzo ciekawa propozycja, sprzęt, który już pokazał na niejednym wyścigu World Touru i niższej rangi, że naprawdę jest szybki i fajnie się prowadzi. Kolejny również bardzo ciekawy rower szosowy i również zbudowany jakby pod tym samym kątem, czyli łączący lekkość i aerodynamikę. To jest nowy Cube Litening Air C sześćdziesiąt osiem X w wersji Race. Trochę długa nazwa, ale warto ją zapamiętać, bo to jest naprawdę ciekawy sprzęt. Ta rama jest niesamowicie lekka, waży jedynie siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć gramów w rozmiarze pięćdziesiąt sześć, czyli jest ponad sto gramów lżejsza niż przed chwilą prezentowany Cannondale. Jest to rower, który jest zbudowany na kompletnej grupie Shimano Ultegra D I dwa.
I do tego ma w zestawie już fabrycznie karbonowe koła o stożku wysokim na pięć centymetrów, czyli jest to zestaw bardzo uniwersalny, bo z jednej strony ma szybkie, uniwersalne koła, które są raczej na płaskie, pagórkowate trasy, ale też poradzą sobie w górach, plus to, że mamy naprawdę lekką ramę. Fabrycznie ten rower ma też aerocockpit zintegrowany, także coś, co jakby no wykracza poza taki standard w tej cenie, bo naprawdę w tej cenie wcale nie jest, te rowery nie są tak no perfekcyjnie wyposażone. I ten rower tak jak stoi, czyli właściwie gotowy do stanięcia na linii startu, kosztuje dwadzieścia osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli jakby jest to taka alternatywa. Tam wam pokazałem rower, który jest wyraźnie tańszy, ale wymaga dokupienia sobie karbonowych kół do ścigania, a tutaj macie rower gotowy do jazdy, tak jak stoi w sklepie, natomiast kosztuje właśnie odpowiednio więcej. Co jest fajne, ten Cube jest naprawdę lekki, bo producent deklaruje, że ten rower, tak jak stoi na tym zdjęciu, gotowy do jazdy, waży siedem przecinek jeden kilograma. To naprawdę jest rewelacyjny wynik, szczególnie że to jest najtańszy model w tej linii. Są oczywiście jeszcze droższe wersje, które są odpowiednio droższe, odpowiednio lżejsze i mają lepsze wyposażenie, ale naprawdę myślę, że ten taki trend budowania szosówek, które są z jednej strony lekkie, gotowe na podjeżdżanie po górach, a z drugiej strony aerodynamiczne, czyli właśnie tak jak ten Cannondale, tak jak ten Cube, tak jak powiedzmy Spec Tarmac, to jest fajny kierunek, no bo to są rowery bardzo uniwersalne. A wiadomo, że amator kupuje sobie z reguły jeden rower, a nie ma dwa czy trzy rowery na różne warunki. Kolejny ciekawy rower, który chciałem Wam pokazać, to jest Canyon Ultimate C F S L siedem D I dwa, czyli znowu szosówka, która jest raczej lekka i bardzo uniwersalna, ale w tej nowej wersji też mocno podporządkowana aerodynamice i jest takim właśnie rowerem bardzo uniwersalnym, który nadaje się właściwie na każdy typ tras. Można powiedzieć, że jest to tego samego typu sprzęt, co prezentowany przed chwilą Cannondale czy Cube. Natomiast pamiętajcie, że to jest wersja C F S L. Jest jeszcze jest droższa wersja C F S L X, jest też jeszcze droższa C F R, więc to jest rama to najbardziej podstawowa w gradacji Canyona i ona na pewno będzie wyraźnie, wyraźnie cięższa niż te droższe modele, ale oczywiście ma to swoje odbicie w cenie, bo to jest rower, który ma fajną karbonową ramę, z fajną geometrią, zresztą która naprawdę jest uznana i ten rower radzi sobie świetnie na wyścigach na całym świecie. Do tego mamy tutaj pełną nową grupę Shimano sto pięć D I dwa, ale koła treningowe, zwykłe, deteki aluminiowe, to są Performance L N. Trochę taka sama sytuacja jak w Cannondale'u, natomiast ten rower jest wyraźnie tańszy, bo kosztuje dziewiętnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc można powiedzieć, że jest to taka właśnie no, no tańsza alternatywa dla Cannondale'a, która też do ścigania wymaga wykupienia sobie jeszcze lepszych karbonowych kół. Natomiast no, tak w ogóle zauważyłem, że jak komentujecie te filmy, to trochę narzekacie na Canyona, że tutaj coś się zepsuło komuś, że tam coś było nie tak, że rowery są niedostępne. Ale słuchajcie, zwróćcie uwagę na to, że Canyon jest tak popularną marką, jak spojrzycie sobie na, na to, jakie rowery jeżdżą po szosach, to tych rowerów jest mnóstwo. Więc te przypadki pojedynczych jakichś tam problemów czy niezadowolonych klientów, no to są tak naprawdę yy, bardzo mało procentowo jest takich wypadków. Gdybyśmy wzięli sobie na przykład każdą inną markę, która sprzedaje wielokrotnie mniej, to pewnie procentowo to jest inaczej, więc Tak trochę chciałem obronić Canyona, bo często na tego Canyona widzę, wchodzicie w komentarzach, że wam się nie podoba. Ja uważam, że to jest fajna marka, bo ona oferuje rowery, które w danym przedziale cenowym gwarantują naprawdę ciekawy pakiet, który jest gotowy do jazdy tuż po wyjechaniu, czy tam po przyjechaniu do naszego domu. Mało tego, fajne w tym rowerze jest to, że mamy też pomiar mocy w korbie cztery i i mamy też kokpit aerodynamiczny, ten taki zintegrowany kokpit Canyona, który, uwaga, ma regulację szerokości. On ma wyjściowo, w zależności od rozmiaru, jakąś tam określoną szerokość, ale możemy sobie go poszerzać bądź zwężać, bo to jest ten taki cały patent Canyona właśnie z tą regulacją szerokości kierownicy. Moim zdaniem bardzo fajna propozycja. Dokładacie sobie koła karbonowe za pięć tysięcy złotych i macie za dwadzieścia, niecałe pięć tysięcy złotych naprawdę fajny sprzęt do ścigania na różnych amatorskich wyścigach w Polsce. Kolejna fajna propozycja do ścigania to jest Giant Propel Advanced Pro jeden. To jest oczywiście jego nowa wersja na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, bo ten rower ma swoją nową właśnie całkowicie przebudowaną konstrukcję na ten nowy sezon. I uważam, że właśnie dzięki temu jest to bardzo ciekawy rower, dlatego że ma przede wszystkim jakby zwiększony komfort względem tego, co oferował poprzedni Propel. Poprzedni Propel był raczej twardy, mało komfortowy. Tutaj są duże zmiany na tym polu, plus opcja założenia opon aż do trzydziestu milimetrów, plus poprawiony kokpit, jeżeli chodzi zarówno o prowadzenie przewodów, jak i o jego wygląd, więc uważam, że w tej nowej odsłonie Propel to jest rower naprawdę ciekawy, do tego szybki, bardzo mocno aerodynamiczny, sztywny, no ma wszystko to, co powinna mieć szosówka do ścigania. Ta wersja kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale ma już pełną grupę SRAM Rival X S. Do tego fajnie, fajne, bo twardsze przełożenia niż tamte grupy shimanowskie. Jest, jest tutaj czterdzieści osiem trzydzieści pięć i kaseta dziesięć trzydzieści, to daje odpowiednik korby powiedzmy pięćdziesiąt trzy zęby, pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy zęby, a nie tak jak tam była pięćdziesiątka. Więc jest to rower, który jest przygotowany pod jazdę z takimi prędkościami, z jakimi porusza się w Polsce amatorski peleton. Do tego w tej korbie jest też pomiar mocy, także mamy taki no naprawdę rower, który jest już kompletny i gotowy do jazdy. I jedyne, co pewnie zauważyliście, to wcześniej pokazywałem Wam rowery, które są raczej uniwersalne, czyli lekkie plus lekko aero, no a Propel to jest typowo szosa aero. Rowerem, który jest taki bardziej lekki i uniwersalny, to jest T C R. Natomiast uważam, że warto się właśnie tym modelem zainteresować, bo po pierwsze on świetnie kosztuje, ma też w zestawie karbonowe koła o wysokości pięć centymetrów, tego nie powiedziałem jeszcze wcześniej. A druga sprawa to taka, że jednak w Polsce większość wyścigów odbywa się na trasach płaskich, pagórkowatych, no naprawdę znakomita większość imprez w naszym kraju to są takie wyścigi, gdzie aerodynamika jest ważniejsza niż lekkość. I okej, uważam, że ten rower jest mniej uniwersalny niż tamte, ale dla osób, które patrzą na wynik albo mieszkają głównie w płaskich rejonach Polski, to będzie naprawdę fajny rower. Waży osiem przecinek trzy kilograma w rozmiarze S, czyli no wyraźnie więcej pewnie niż Cannondale, wyraźnie więcej niż Cube, mniej więcej tyle co Canyon, ale naprawdę w cenie dwadzieścia pięć tysięcy złotych macie rower kompletny, gotowy do jazdy. Uważam, że jeden z ciekawszych obecnie propozycji na rynku.
No i na koniec piąty rower, ponownie będzie to model Aero, ale również warty uwagi, bo jest to nowy model na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jest to oczywiście Scott Foil R C trzydzieści, akurat wersja R C trzydzieści. Uważam, że mega ciekawy rower. Zwróćcie uwagę, jak ma odjechaną tą całą swoją aerolinię. Poprzedni foil właściwie w niezmienionym kształcie był bardzo długo na rynku, no ale ten model jak wszedł do sprzedaży, jak pojawił się w ogóle na wyścigach, no to od razu zwrócił moją uwagę, jak to koło tylne bardzo jest wcięte tutaj pod rurę podsiodłową. To mocno przypomina to, jak wygląda choćby Cervelo S pięć, no ale ten rower jest znacznie tańszy niż Cervelo, bo Cervelo, jak patrzyłem, kosztuje chyba cztery dychy najtańsza wersja, a tutaj najtańsza wersja tego Scotta to jest raptem, no trochę śmiesznie to brzmi, że raptem, no ale raptem dwadzieścia jeden tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i ten rower ma naprawdę rewelacyjną ramę, do tego pełną grupę Shimano sto pięć D I dwa. Yy, oczywiście tanie koła, tak? No ale jeżeli sobie patrzycie na to, że znowu za cztery i pół tysiąca mniej więcej można kupić całkiem rozsądne karbonowe koło do ścigania, to znowuż w kwocie mniej więcej dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć tysięcy złotych macie już rower kompletny, gotowy do jazdy. No i zresztą pewnie to widzicie, że w całym tym moim zestawieniu są albo rowery, które mają niską cenę relatywnie, plus brak kół, albo rowery kompletne i całość zawsze się mieści między dwadzieścia cztery a dwadzieścia osiem tysięcy złotych. No i po prostu, jeżeli patrzymy na rynek przez pryzmat cen detalicznych, to na takie rowery trzeba położyć sporo pieniędzy i nie ma innego wyjścia. Ja Wam powiem osobiście, mam prywatną szosówkę, która jest już bardzo stara, bo jest z dwa tysiące siedemnastego roku. To jest rower na normalnych hamulcach i patrząc na to, jakie teraz szybkie i dopracowane są rowery, to ja wiem, że taka moja szosa to jest z automatu przy dużych prędkościach od razu strata, wyraźna strata mocy, więc jeżeli zamierzacie ścigać się na wysokim poziomie, chcecie być na wyścigach konkurencyjni, to po prostu przygotujcie się na to, że trzeba trochę pieniędzy uzbierać i w taki sprzęt się uzbroić. Mam nadzieję, że ten przegląd Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś swoje inne propozycje, koniecznie podzielcie się z nimi w komentarzach. Ja uważam, że na tym rynku jest dużo ciekawych rowerów. Ja Wam pokazałem to, co mi się wydaje atrakcyjne i ciekawe. Czekam na Wasze opinie. Zostawcie łapkę w górze, jeżeli Wam się podobało, oraz suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia.